Przedstawiciele pierwszej niepublicznej szkoły podstawowej. Radnego Sejmiku Wielkopolskiego. A teraz prosimy księdza Wojciecha Bąka o poświęcenie obiektu.
Jest nawet rów z wodą, więc będę mogła w końcu tutaj trenować, bo tutaj jest moja konkurencja, właśnie przeszkody, więc super. Ja też zaczynałam tutaj właśnie w waszym wieku, tutaj kieruję się do młodzieży, też w waszym wieku na lekcjach W F u, na takich lokalnych zawodach. Wiem, że teraz w niedzielę jest bieg Chyża Dziesiątka.
Odnoszą sukcesy. Mieliśmy tu przecież parę lat temu także Mistrzostwa Europy. I to się wszystko udało zrobić, kiedy tych obiektów sportowych było mniej, kiedy te warunki były gorsze. To teraz, jeśli nasi sportowcy otrzymują do dyspozycji obiekty tej klasy, to nic innego nie wypada powiedzieć, jak życzyć, żeby te wyniki były. A będąc tutaj już trzynaście lat w tym okręgu i znając trochę nowotomyskich sportowców i sportowców z okolicznych miejscowości, wiem, że ta infrastruktura z całą pewnością y, przysłuży się temu, że te wyniki sportowe będą znakomite i tego samym sportowcom, władzom Nowego Tomyśla, a także wszystkim mieszkańcom serdecznie życzę. Bardzo dziękuję.
Stolica administracyjna powiatu. Szanowni Państwo, w Nowym Tomyślu funkcjonuje Powiatowe Centrum Sportu. Szanowni Państwo, w Nowym Tomyślu wreszcie jest stadion z pełną bieżnią, prawdziwą bieżnią, więc to jest bardzo istotne, nie mówiąc o murawie ze sztuczną nawierzchnią. Myślę, że
Rys historyczny na początek.
Obiekt stadionu Nowotomyskiego powstał w głębokiej komunie, dosłownie dlatego, że to były czasy stalinowskie siedemdziesiąt lat temu. Mówię to nie bez kozery, dlatego że być może, być może to, co tutaj wspólnie w sztafecie stworzyliśmy i dzisiaj koniec tych naszych prac mamy możliwość podziwiać, być może stworzyliśmy obiekt na następne siedemdziesiąt lat.
Występem to piękne otwarcie, które już powoli dobiega końca, także przywitajmy je gorącymi oklaskami.
Easy now, no need to go down. Rock that, run that, this how we from. Easy now, no need to go down. Easy now, no need to go down. Rock that, run that, this how we from. Come around, 'cause know you're the talk of the town, yeah. Whoop, whoop, when you run, come around, 'cause know you're the talk of the town, yeah. Easy now, no need to go down, just walk it gently and up, back up, no pound, cool and deadly. You have a style of your own. Not Jamaica, stay with it a little. Why you so not tickle? I'm feeling them. Easy now, no need to go down. Easy now, no need to go down. Walk it gently and up, back up, no pound. Whoop, whoop, when you run, come around, 'cause know you're the talk of the town, yeah. Whoop, whoop, when you run, come around, 'cause know you're the talk of the town. Walk it gently and up, back up, no pound. Easy now, no need to go down. Easy now, no need to go down. Rock that, run that, this how we from. Easy now, no need to go down. Easy now, no need to go down. Rock that, run that, this how we from. Whoop, whoop, when you run, come around, 'cause know you're the talk of the town, yeah. Whoop, whoop, when you run, come around, 'cause know you're the talk of the town, yeah.
Jarmarkowy, a po nim oficjalne otwarcie jarmarku. Powiem.